To jest mój główny komputer, na którym montuję dla Was filmy i ogólnie tworzę treści do internetu. Mm, cóż, specyfikacja mi, będąc zupełnie szczerym, odpowiada, natomiast stan tego komputera, no nie do końca. Zobaczcie chociażby na to. No cóż, nie wygląda to do końca apetycznie. Do tego obudowa, w której znajduje się ten komputer, też nie jest jakaś prześwietna. Jest to Inwin trzysta trzy M L Moc, który, no okej, jest bardzo ładny, ale zobaczcie chociażby na te węże od A I O, które są po prostu strasznie wygięte i mi to po prostu nie pasuje. Dlatego dzisiaj zmienimy tą budowę na coś innego i przy okazji dołożymy coś do mojego komputera.
I swoją drogą zobaczcie, jaką fajną rzecz dodaje Cooler Master do swoich wentylatorów. A przynajmniej do tego. Jest to taki kawałek plastiku, który zapobiega rozpinaniu się złącza od podświetlenia. Genialne. Zrobimy sobie testowy rozruch całości, żeby wiedzieć, czy się w czymś nie zajebałem i czy wszystko jest podpięte. Działa.
Dobra, no to skoro całość złożona do kupy, to teraz pozostaje to tylko wpiąć do stanowiska i modlić się, żeby nie wysadzić domu. No więc komputer mamy już skończony, jeden wentylator mi tutaj nie działa, muszę to poprawić, natomiast mi się nie chce. Póki działa, to wszystko ok. Temperatury są o wiele niższe jak wcześniej, także chyba zmiana wyszła mu na dobre.